Cześć. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wygląda u mnie rozdzielnia w domu jednorodzinnym. Więc zaczynajmy. To jest po prostu szafka wbudowana w ścianę. Nie wysuwajcie jej tak, jak tutaj na przykład mam na router i inne media ustawione. Tak nie powinno być. Jest to brzydko, wystaje, zajmuje miejsce. A tak sobie w ścianie elegancko. Otwieramy, przekręcamy. Tak to wygląda. Schludnie. Każdy bezpiecznik ma swoją, swój opis, także łatwo wam sprawdzić, na przykład jak coś nie będzie działało, bo wiadomo, sporo jest tych bezpieczników. Każda linia idzie do oddzielnej, oddzielnego bezpiecznika. Wiadomo, patrzcie, jak tutaj mam podzielone. Lodówka, zmywarka, piekarnik, yy, salon, wiatrołap, łazienka, sypialnia. Także podzielone jest to na wiele sekcji. W sumie jest dobrze, bo jak <laughs> było na mniej podzielone, to jeden korek by wywaliło, by nie było w całym domu prądu. A tak, yy, na przykład jednej fazy brakuje, to w niektórych gniazdkach jeszcze prąd jest i idzie sobie jakoś poradzić, nie? A tak by było ciężko. I tu mamy jakby główna różnicówka podzielona na różne sekcje. Jak to wyłączymy, to prądu nie ma w tych wszystkich sekcjach. A jak tu pojedynczo, to tylko na przykład nie będzie w pralni albo w pokoju, gdziekolwiek. Yy, tu mamy różnicówka oświetleniowa. Też jest podzielona na oświetlenie, też jest bardzo ważne, yy, bo oświetlenie jakby inaczej jest wstawione. Oświetlenie góra, dół, te sprawy. Różnicówka zewnętrzna. Automat do bramy, akurat nie podłączony, gniazda zewnętrzne, oświetlenie zewnętrzne i domofon. No i też jest różnicówka garażowa. Do gniazdek do garażu, do bramy, do mediów i do zestawu. O, tutaj mam taki zestaw. Też bardzo fajny. W ścianę wstawiony. Z gniazdami pięciootworowymi i też pięciootworowymi, tylko na szesnastkę i na trzydzieści dwa. I dwa gniazdka takie mocniejsze, budowlane. Także to jest super. No i tak to wygląda.
Tu jakby jest włącznik główny. I pamiętajcie, żeby wszystko opisać. To jest najważniejsze, bo mam ogrzewanie podłogowe nieopisywane i też nie wiem, w którym pokoju jak co grzeje. A to tutaj to dużo daje. Dużo daje, pomocne. Nawet jak będziecie mieszkać parę lat, to zapomnijcie bez tych oznaczeń, co gdzie jest. No to tyle. Róbcie tak, żeby było wszystko jasno, podzielone, elegancko i będzie wam dobrze dojść do wszystkiego, jakby jakaś awaria się stała, tak? Do zobaczenia.